Siemanko, z tej strony Limonka i witam wszystkich w drugim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy robić challenge od widza oraz otwierać tego megaboxa, którego tutaj widzicie, za 10 level. Na poprzednim odcinku mówiłem, że otworzę go na tym odcinku, więc poza odcinkiem go dobiłem. I widz dał mi challenge, że mam zagrać Poco i wygrać nim 3 gry pod rząd. Więc na dzisiejszym odcinku to zrobimy. Jeśli wykonam ten challenge, to sobie otworzę tego megaboxa. I żeby nie było tak za prosto, zagram na pewno jedną grę solo, żeby było śmiesznie, albo po prostu na starciu. A spróbuję solo, żeby było fajnie. Może polecimy z solówą. Potem spróbuję wziąć może jakiś inny tryb. O, jakiś Brock już jest. Dobra. To jeszcze raz mogę walnąć. O nie, autoatak czasami nie popłaca, jak widzicie. O nie. Dobra, zginął. Dobra, dam radę go pokonać. Tutaj leczenie i hop go. Dobra, zginął. No już zostało tylko 7 zadymiarzy. Nie kontaktowałem się z tym widzem, więc nie wiem, czy chodzi mu o to na starciu, żebym był pierwszy, ale uznajmy, że muszę być przynajmniej drugi. Myślę, że to można już wtedy uznać. O, dobra, tutaj jest Tara i Max. Spróbuję ich pokonać. Dobra, o nie, Frank 6. A, dobra, chyba zginę tym razem. No, niestety zginąłem w pierwszej rundzie. No więc zagrajmy jeszcze raz. O, 12 rangę w sumie sobie dobiłem, fajnie. Bo będę sobie potem dobijał pewnie Poco, ale nie po odcinku. <clears throat> Chciałem jeszcze przypomnieć, żebyście dali łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Bo jeśli ktoś to zrobi i napisze w komentarzu swoje ID w Brawl Stars, weźmie udział w losowaniu na widza, z którym nagram odcinek. <clears throat> Jeśli ktoś wygra losowanie, no to dodam go do znajomych i nagram z nim odcinek. Jeśli <clears throat> ci, którzy nie wygrają, to będą mogli wziąć udział w kolejnym losowaniu, które będzie na moim kanale. Bo będę robił losowania tak mniej więcej co tydzień, nie wiem dokładnie.
I najpewniej chciałem Wam jeszcze podziękować za wczorajszą aktywność, dzięki czemu najpewniej jutro też pojawi się odcinek na kanale, choć powinno go nie być, to będzie. Bo jak wiecie, pewnie odcinki są od poniedziałku do piątku, mniej więcej o godzinie 14. Ten odcinek pewnie pojawi się chwilkę szybciej, no bo nagrywam go jednak wcześniej. O! Tym razem mi się udało i jakiś Poco. No nie, akurat mi zaczęło lagować grę. Tutaj się wyleczę szybko. No i chyba mnie niestety rozwali, bo bije mi dużo więcej HP. No, niestety mnie rozwalił, ale drugie miejsce, co oznacza, że wykonałem pierwszą grę. Pierwsza gra zrobiona, no to zostały jeszcze dwie. Na czym by tu zagrać Poco? Może spróbuję na gorącą strefę. Dobra, lecimy. Piszcie też komentarze, jakimi mam grać zadymiarzami, jakie mam robić challenge, bo ja zawsze będę chętnie je wykonywał. Dobra, zgarniamy. Wow. Dobra. A, i zabiła mnie ta Jessie, niestety. Dobra, lecimy znowu tutaj. No, dobra, dobra. Nie, Emz, Emz. No niestety. Poco, jak wiecie pewnie już, bo już pewnie się przyjrzeliście, nie umiem nim za dobrze grać. Więc nie wiem, czy ten challenge mi się uda zrobić za, nie wiem, drugim czy trzecim razem. To trochę pewnie potrwa, zanim go zrobię. Dobra, szybko tą Jessie pokonam. O, nie, nawet nie ja, tylko jakaś pamka. Dobra, zaraz będę chyba leciał po drugi, na ten drugi, nie wiem jak to nazwać, no. Na tą flagę, wiecie o co chodzi. Okej, i rozwalę ją. Ach, nie zdążyłem się leczyć, a już kliknąłem ulta. No, nie wyszło tym razem. No już mają 84%, więc nie najlepiej. No niestety. Chyba tą rundkę przegram i będę musiał znowu grać jakiś tryb. No niestety tym razem przegraliśmy. Więc od zera znowu trzeba wygrywać. No może na zbieraniu klejnotów zagram. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Będę sobie leczył teammateów, którzy mają dużo klejnotów. Chyba ta Piperka awczy.
Dobra. Już tutaj zginął Barley. Dobra, muszę sobie szybko wbić ulta. No, niestety zginąłem od tego Barleya. No, Piperka. Z botem gramy. Widać, że bot nie celuje. Dobra. Mamy 5 klejnotów. Przecież ta Piperka zaraz zginie. Wow. Dobra. Dobra, szybko muszę uciekać. Leczę się. Dobra. Colt zginął. Tutaj tą wieżyczkę to łatwo będzie zniszczyć. Dobra, zniszczona. O nie, muszę uciekać. Lagi, lagi. Dobra, idę. No, niestety zginąłem. No. Tutaj znowu piszą. Dobra, lecimy. Tutaj się trochę chyba bezsensownie leczyłem. A i zginąłem, a miałem aż 7 klejnotów. Dobra, Bull to zgarnął. To teraz jak Bull i Piperka przeżyją, to wygramy. To ja ich będę osłaniał tutaj. Tutaj wyleczę tego Bulla. Dobra, żeby Piperka nie zginęła, bo ona jest botem. Chyba. Dobrze, wygraliśmy. Pierwsza wygrana. No, to teraz lecimy po drugą. Lecimy po drugą wygraną, a potem jeszcze po trzecią, żeby wykonać ten challenge. Jak go wykonam, to otworzę sobie tego megaboxa. Mam nadzieję, że coś mi z niego wydropi. Chociaż gadżet. Chociaż mam nadzieję naprawdę na jakąś postać. Bardziej. Dobra, tutaj rozwalam tą Bibi. Dobra, Bibi nie ma. Została Bi. Dobra, tutaj ten Dynamike ją odpycha. Dobra, ten Karl zginie. Ała, dobra, odepchnęła mnie. Dobra, rozwalona. W sumie jakoś nie najgorzej mi idzie tym Poco. Myślałem, że to będzie dużo cięższe. Dobra, tutaj ich wyleczę. Dobra, rozwalona. Wow, leczę się szybko. Kolejna. No jeszcze tutaj trochę piszą, przepraszam za innych, którzy nie wiedzą, że teraz nagrywam. Dobra, spróbuję tego Pokosa podjechać. Dobra, rozwalony.
Wow, prawie dostałem tym mocnym ciosem. Tu chwilę po kampie. Dobra. Może się uda. Chyba nie wiedzą, że tu jesteśmy. Oła, dobra, jednak wiedzą. Dobra, Bibi rozwalona. Udało się. Druga wygrana. No, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. I zrobimy ten challenge. Dobra, lecimy. <laughs> Już go robię prawie 10 minut, więc śmiesznie. Dobra. Mam Tika i 8-bita, no to myślę, że nawet dobry team. Bo ten Tik ich będzie bił przez ścianę, a 8-bita ja będę leczył. Też nie, w sumie 8-bit będzie wzmacniał Tika, a Tik będzie strzelał przez ściany. Ojej, oj, ale mają szelkę. To nam trochę utrudni. Gdybym był Maxem, to bym przyspieszał 8-bita. Dobra. Dobra, rozwalona Jackie. Tutaj zgarniam. No, on zgarnął jednego. To pamiętajcie, jeszcze raz przypomnę, że jeśli dacie subika z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem i napiszecie w komentarzu swoje ID w Brawl Stars, to bierzecie udział w losowaniu. Kto je wygra, będzie dodany przeze mnie w Brawl Stars do znajomych, go dodam <clears throat> i nagram z nim odcinek. Więc myślę, że naprawdę warto dać subika z dzwoneczkiem, bo ostatnio widziałem, mam 40 wyświetleń pod poprzednim filmem, a tylko 8 subskrybentów, więc naprawdę spora część z Was nie subskrybuje kanału, a ogląda. Więc zasubskrybujcie, warto. No i tak to skończyłem właśnie wyzwanie od tego widza. Swoją drogą bardzo Ci dziękuję za wyzwanie. Dobra, no to lecimy tutaj z Megaboxem. Leci Megabox. 3, 2, 1. I no nie, niestety nic, piątka. Tutaj ośmiobitowiec, Barley, B, 37 do Karla i 43 do Colta. No, nawet nie było bonusa. No to jeszcze sobie tutaj do Bulla dam 50 punktów mocy, bo będę go wbijał na dziewiątą moc. No to teraz może zagram panem P na shutdownie. Już będę odcinek skończę pewnie tak jak zawsze gdzieś po 20 minutach.
O, na środku jest chyba aż 7 skrzynek, z tego co tam widziałem. To lecę na razie zabić tą Nitę. Hop, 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 hop. Dobra, dostała i zginęła, dobrze. Dobrze, dobrze. No to skrzyneczkę zgarnę. No chodź tu. Cube zgarnięty. Postawię tutaj sobie wieżyczkę. O, już tam się biją. Już się biją o to. I zgarnęli. No nie, znowu piszą. Dobra, ło, chyba zginę. No niestety. Miał 6 cubów, no to nie miałem za dużych szans. Ale przynajmniej to +1 jest. No to lecimy dalej z kolejną giereczką. W tamtej było +1, to nie najgorzej. Można lecieć dalej. Dobra, tutaj sobie te dwa cuby zniszczę. W sumie jeśli chcecie, żebym częściej nagrywał odcinki z widzami, bo zakładając, że ktoś się zgłosi, że da suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod filmem i napisze swoje ID w Brawl Stars, wystąpi jutro na odcinku, bo zrobię odcinek dodatkowy. No niestety śmierć tym razem nie wyszło. Chyba nawet jest minus. No -1. Może zmienię zadymiarza. Może nie pan P, tylko... Kim by tu zagrać? Może Penny. Lecimy z kolejną gierką. Przypomnę jeszcze, żebyście wbili na kanał Cactus Games, bo jeśli lubicie Minecrafta, to on ma swój świat i naprawdę nagrywa fajne odcineczki. Więc wbijajcie też do niego, jeśli lubicie Minecrafta. A teraz co? Wracamy tutaj do gierki, lecimy z nimi. Jakaś Sandy tu jest. Dobra, dostała. No, tym razem trafiłem w ścianę. Mam ją. Dobra, dostała. Dobra. Tutaj się oddalę kawałek. Dobra, oberwałem trochę od niej, to muszę chwilkę pokampić. A, dostałem. Chciałem wychylać. Dobra. Zgarnięty drugi kubek. Dobra, gdzie on? No nie trafiłem. Dobra, tu ktoś jest? Nie. A jednak jest. Piperka, dobra.
Dobra, muszę uważać. Aj, nie, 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 nie. No, trafiła niestety tym autoatakiem. Dobra, wychodzimy. +1. W sumie chyba nawet w miarę niedługo odblokuję Emz. Więc dobrze. No dobra, zostanę tutaj Penny. W sumie potem może zagram Coltem, bo mam do niego wyzwanie, że mam nim wygrać 3 gry. Jedną już wygrałem. Dobra, tutaj sobie szybko zgarnę te cuby ze środka. Dobra, zgarnięte. Można stąd iść. Dobra, tutaj widziałem, o, są te dwa cuby. No, dobra. Lecimy, lecimy. Piszcie też w komentarzach, co mam robić na odcinkach, bo to jest dla mnie ważne, żebyście mnie informowali, co na przykład chcecie oglądać. Wow. Dobrze. Tutaj ten 8-bit rozwalił Pokosa. Dobra, w sumie mam pomysł. O, przez to go strzelę. No, nie trafiłem. Dobra, no chodź tu. Na blisko się z nim nie chcę pojedynkować. Wolę go snajpić. Dobrze, dostał. Szybko to zgarnę i wychodzę ze strefy. Wow, zostałem chyba z Penny sam na sam. O, tu jest jeszcze jeden cube, to go sobie zgarnę. Dobra, ile ona ma? 6. Dobra, ja mam 9. To mam taką pewniejszą pozycję. Dobra. Dobra, tutaj stanę sobie na środku. No i musi wyjść z której strony. No i rozwala ona. Już jej nie ma. Dobra. No to zagram tym Coltem, bo mam do niego to wyzwanko, że mam nim wygrywać gry. No to spróbuję to zrobić. I jutro bardzo bym chciał nagrać odcinek z widzem, więc proszę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, napiszcie to ID. To bardzo chętnie z wami zagram i nagram odcinek. Dobra. Dobra, lecimy.
No, niestety zginąłem, ale miałem też trochę lagi. Sobie podgłośnię trochę grę. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, gdzie się zrespimy? O, tak na końcu mapy. Dobra. No nie, przepraszam za ten internet. Ale trochę mam lagi. O, jak szybko pobiegłem. Wiem, że te lagi denerwują, więc nie hejtujcie mnie za nie w komentarzach. No nie, co się dzieje? Teraz są jakieś większe. Na poprzednim odcinku nie było aż takich. Dobra. No nie, El Primo z krzaków wyskoczył. Trochę słabo. Kolejne minus 4. No nie wiem, chyba tym Coltem nie zagram, to nie będzie najlepszy pomysł. No to z Maxem polecimy. W poprzednim odcinku też grałem Maxem i wbiłem go na 12 rangę. W tym raczej go też nie dobiję do 15, ale poza odcinkiem już dobiję. Dobra, ona tu zaraz podejdzie. No jest gdzieś w środku, no jest. Dobra, szybko ją rozwalamy, wyjaśniamy ją. O, albo ona nas. No niestety. W sumie nie wiem, czemu jej nie uciekłem. Bo Max jest najszybszym zadymiarzem w grze. Więc dziwne. Dobra, lecimy dalej. Dobra. O, Rosa jest. Nie, to się nie będę bił. Nie! Nie, Maxem mi strasznie dzisiaj nie idzie, jak widzicie. No, przegrywam. Nie idzie najlepiej, no to kim by tu zagrać? Może Bullem. Zagram, myślę, że jeszcze z jedną gierkę. Albo dwie. I będę już kończył. Dobra, gdzie ta Ems? Sobie gdzieś pobiegła, no to tam słyszałem, że strzela, no to ja to zgarnę. I do niej lecę. O, już ona zginęła od Leonka. To jeśli macie pomysł na wyzwanie, to piszcie w komentarzach, bo miło mi się robiło challenge z Poco, mimo że nie przepadam za Poco. To miło się robi wasze wyzwania, naprawdę. O. Dobra, chyba idę na tego Leona. No, niestety, nie miałem za dużego wyboru, no bo jakbym poszedł na Bulla, to bym zginął od razu. Dobra, wiecie, zagram ostatnią gierkę.
Lecimy. I jak coś, jeśli jedna osoba tylko napisze to ID, no to chyba oczywiste, że nie będę robił losowania, bo skoro jedna osoba napisała, no to od razu wygrywa. Więc no nie. Znowu lagi. O, tym razem mniejsze. Dobra, zgarniam to i uciekam od tej szelki. O, nie ma ataków. Dobra. Zmuszam ją do marnowania. Dobra, to zgarniam i uciekam. Tu jest inna szelka. O, prawie mnie trafiła. Dobra. Tu lecę, hop. Dobra. Chyba podjadę szelkę, co tam jest. No, tutaj jest. To idę ją podjechać. O, wow, wow, ma ulta. To nie ma sensu się z nią bawić. Znowu internet. Przepraszam, ale dzisiaj jest jakiś słaby. Dobra. Jest w tym krzaczku. Dobra. Dobra, chyba ją będę gonił, bo już zużyła ulta. Tylko w sumie jak będę się dawał tak trafiać, no to zaraz będzie miała kolejnego. Dobra, uciekam od niej. Jeszcze mnie rozwali i będzie klops. W sumie jaka już mała strefka, a jeszcze ilu zadymiarzy. No tam chyba ten ból ginie. Idę go wyjaśnić. Dobra, wyjaśniony. Teraz będę to M zgonił. Wow. Dobra. Już ten Rico zrobił za mnie robotę całą. Dobra, uciekam. Aj, niestety zginąłem. No dobra, no to już się będę żegnał pomału. Pamiętajcie, kto zasubskrybuje kanał z dzwoneczkiem, da łapkę w górę pod filmem i napisze w komentarzu swoje ID w Brawl Stars, bierze udział w losowaniu o mojego tutaj nowego znajomego, żebym mógł sobie wpisać. I jak widzicie tutaj nad tym wpisaniem ID jest wasze ID, więc je podajcie. Wbijajcie też na kanał Cactus Games, bo on robi bardzo dobrą robotę, tylko nagrywając Minecrafta ze swojego świata. No to ja się z wami żegnam. Do jutra, do usłyszenia, na razie i cześć.